Ostatnio mój syn zaczął często wpadać do mnie na obiad. Na początku się cieszyłem, bo myślałem, że po prostu za mną tęsknił i chciał spędzić trochę czasu w moim towarzystwie. Ale niedawno zorientowałem się, że on przychodzi do mnie głodny. W ciągu pół godziny potrafi zjeść talerz barszczu, kilka kanapek i wypić herbatę z ciastkami. Gdy postanowiłem z nim o tym porozmawiać, wyjaśnił mi, że jego żona przestała go karmić. Mój syn ma teraz 30 lat, z Martą są małżeństwem od 8 lat i wszystko u nich układało się dobrze. 4 lata temu urodziła się im córeczka Zuzanna, bardzo grzeczna i dobrze wychowana dziewczynka. Jakoś byłem przekonany, że synowi trafiła się dobra żona. Ale to, co zaczęło się dziać ostatnio, zmieniło moje zdanie na jej temat. Niedawno syn został zwolniony z pracy. Wszystko do tego zmierzało, firma przestała przynosić zyski, wypłaty były opóźniane, mówiło się o całkowitym zamknięciu działalności. Był na to przygotowany i od razu zaczął szukać nowej pracy. Właśnie w tym czasie Marta wróciła z urlopu macierzyńskiego. Mieli szczęście, że zachowała dobrze płatne stanowisko, więc syn miał trochę czasu, by znaleźć coś nowego i nie musiał się martwić, że nie będą mieli co jeść. Marta to dobra żona i w tym trudnym okresie była dla niego prawdziwym wsparciem. Pomagała mu w poszukiwaniu pracy, pisała z nim CV, ale okazało się, że znalezienie porządnej oferty jest bardzo trudne. Choć syn miał dobre wykształcenie, doświadczenie i był inteligentny, nie mógł znaleźć pracy z godziwym wynagrodzeniem. Na początku razem aktywnie szukali pracy, ale z czasem ich zapał osłabł. Teraz czasami tylko przeglądają ogłoszenia i wysyłają CV. Minął prawie rok, odkąd syn jest bez pracy i Marta ma już tego dość. Mówi wprost, że nie chce utrzymywać całej rodziny sama, nazywa go darmozjadem. A kilka dni temu dowiedziałem się, że synowa w geście protestu przestała gotować i kupować jedzenie do domu, twierdzi, że skoro mąż nie zarabia, to nie musi jeść. To przecież jawne znęcanie się. Głodzi męża i nawet się tego nie wstydzi. Sama jada w pracy, a Zuzanna je w przedszkolu. W domu na kolację mają jakieś sałatki albo jogurt, wtedy synowi też coś skapnie. W lodówce nie ma z czego gotować, najwyżej są owoce kupione dla córki. Syn nie wie, co robić, bo prosić żonę o pieniądze to dla niego upokarzające. Ale czy tak powinna się zachowywać normalna kobieta? Co on ma jeść, skoro nie ma pieniędzy, żeby coś sobie kupić? Czy ona zapomniała, że przez 3 lata siedziała w domu z dzieckiem, a wtedy żyli z jego pensji? To może teraz przez 3 lata ona powinna go utrzymywać. Teraz syn codziennie jada obiady u mnie. Wstydzi się i za siebie, i za żonę. Nie wiem, jak wytłumaczyć synowej, że własnoręcznie niszczy ich małżeństwo. Co byście doradzili w takiej sytuacji?